Dzień dobry, tu ja mówię. To nie jest telewizja Jacka Kurskiego, to nie jest telewizja Polska, na którą wyłożono 2 miliardy złotych zamiast przeznaczyć na onkologię. Tutaj się serduszek Fundacji WOŚP nie wymazuje, ale dumnie nosi. Proszę Państwa, to jest rzadka okazja, aby Państwo się mogli zapoznać z pełnym dziełem Fundacji WOŚP i Jerzego Owsiaka. Pozwolicie Państwo, że będę do pana Jerzego Owsiaka zwracał się po imieniu. Jurek, znamy się od wielu lat. Mieliśmy się okazję spotkać wielokrotnie, wymienić poglądy. Bardzo miło wspominam te rozmowy. Jurek był nawet w Złotoryi, w miejscu, gdzie się urodziłem. Tam również spędziliśmy kilka ładnych godzin ze sobą. Mam nadzieję, że Jurek także te spotkania wspomina miło i wyniósł z nich tyle, ile ja wyniosłem. Pozdrawiam Cię, Jurku, serdecznie. Siema. Na czym polega, proszę Państwa, fenomen Fundacji WOŚP i corocznych finałów, a spotykamy się już po raz 29, proszę sobie wyobrazić, to już dzieci, na które zbierano 20 lat temu, mają swoje dzieci i te dzieci teraz zbierają dla Jurka Owsiaka do puszek, jak zawsze, pieniądze i te pieniądze są później przeznaczane na różne inwestycje, między innymi zakup sprzętu medycznego. Fenomen, proszę Państwa, tej organizacji polega na tym, że jest to jedna wielka rodzina, która łączy Polaków. W piątek Jurek po raz kolejny podkreślił i właściwie zdefiniował fenomen Fundacji WOŚP, mówiąc między innymi, że Fundacja WOŚP gra ze Strajkiem Kobiet, a Strajk Kobiet gra dla Fundacji WOŚP i tymczasem, proszę Państwa, w niedzielę, jak zawsze, wiadomo, że to, co robi organizacja Strajk Kobiet, jest absolutnie sprzeczne z tym, co mówi Kościół, ale dzieci jak zwykle stanęły przed kościołami, jak zwykle zbierają datki i ludzie chętnie wspierają Fundację WOŚP Jurka Owsiaka, ponieważ wiedzą, że tutaj wszystko idzie na szlachetny cel, na różne inwestycje, przedsięwzięcia organizowane przez firmy także rodzinne. Jak już wspomniałem, Fundacja WOŚP jest to jedna wielka rodzina. Znajdziemy tu takie firmy jak Mrówka Cała, pani Lidii Niedźwieckiej-Owsiak, firmę Tabasco i Boskata, pana Jacka Sztachery i córki Jurka Aleksandry, znajdziemy wreszcie firmę samego Jerzego Owsiaka, Jasna Sprawa, i wszystkie te podmioty działają na rzecz dobra wspólnego. To są firmy, które realizują różne przedsięwzięcia Fundacji WOŚP. I jak mówił na jednym ze spotkań Złotoryi Jurek, nie ma sensu organizować przetargów, bo to jest patologia taka, jak się dzieje w sferach rządowych. Tutaj Jurek ma pełne zaufanie do członków rodziny, do swojej żony, do swoich dzieci, do swojego zięcia i tym firmom zleca rozmaite przedsięwzięcia związane z funkcjonowaniem Fundacji WOŚP i z funkcjonowaniem przystanku Woodstock, drugiego dzieła życia Jurka Owsiaka. Ponieważ są to kwoty wielomilionowe, to łatwo sobie wyobrazić, że tutaj jest potrzebne zaufanie, a wiadomo, że no, żona, dzieci, najbliższa rodzina Jerzego Owsiaka nie oszukają ani fundacji, ani samego Jurka. Stąd też mój hołd złożony pełnej organizacji ze wszystkimi podmiotami. Zapomniałem oczywiście wymienić spółkę powiązaną z Złotym Melon, czyli jest to taka spółka, która zajmuje się biurokracją, wystawia faktury dla spółek, dla firm wymienionych na serduszku i to wszystko funkcjonuje, proszę Państwa, jak w zegarku. Dlatego do wszystkich ludzi, którzy podważają to wspólnotowe dzieło, gdzie jest miejsce i dla strajku kobiet, i dla księży, bo przecież nie jest żadną tajemnicą, że Jurek Owsiak doskonale się dogadywał z takimi księżmi jak ksiądz Lemański, jak ksiądz Boniecki. Obaj ci księża występowali również w Akademii Sztuk Przepięknych, cudownej organizacji edukującej dzieci, gdzie byli zapraszani też, funkcjonującej na przystanku Woodstock, gdzie były też zapraszani politycy od lewa do prawa, od Leszka Balcerowicza, przez Lecha Wałęsę, aż po Bronisława Komorowskiego. I cała ta akcja, proszę Państwa, cały ten fenomen, który nam towarzyszy od blisko 30 lat, jest nieustannie podważany przez rozmaitych hejterów, którzy nie są w stanie zrozumieć, co to dzieło wszystkim nam daje. Wszystkim. Jak mówi sam Jurek, obojętnie czy krytykujesz, czy chwalisz orkiestrę, wcześniej czy później wylądujesz pod respiratorem. No respiratorem może akurat nie, bo tutaj Jurek mówił wyraźnie, to też jest taka jego naturalna, szczera cecha, jeśli nie ma jakichś zasług, to po prostu sobie tego nie przypisuje. Mówił wyraźnie, że Fundacja WOŚP przez te 28 lat Do chwili, gdy wybuchła pandemia, nie kupiła respiratorów, bo nie tym się zajmowała, głównie zajmowała się kupowaniem fantomów, pulsoksymetrów, tych takich na palec, co się zakłada i bada saturację, łóżek, bardzo dużo łóżek kupiła Fundacja WOŚP i foteli na poczekalniach. W każdym razie, proszę Państwa, każdy krytyk, hejter Jerzego Owsiaka ma takie cechy charakterystyczne, które chciałbym omówić, aby zbudować kontrast. Bo po jednej stronie mamy fantastycznego człowieka, który wszystko w życiu osiągnął, zdał maturę, jest dziennikarzem, jest biznesmenem, dzięki niemu powstało wiele innych biznesów. A po drugiej stronie mamy na przykład taką postać, której nazwiska ani nawet pseudonimu nie wymienię, żeby nie robić mu niepotrzebnie reklamy. No, taki zwykły nierób z Biskupina, którego utrzymuje żona i on śmie krytykować Fundację WOŚP, śmie utrudniać życie Jerzemu Owsiakowi. Obok niego jest też taka postać jak Krystyna Pawłowicz. No to chyba wszystko już Państwu mówi, wiadomo, osoba pełna nienawiści. Jurek Owsiak wielokrotnie mówił o tym, z jaką osobą mamy do czynienia, zorganizował nawet taki konkurs, ruch, no nie będziemy używać słów, bo jest niedziela. W każdym razie chodziło o to, żeby panią Krysię wysłać w kosmos. Bo było to zupełnie niewinna zabawa, no a wiadomo, mamy do czynienia z kobietą zawistną, bez żadnego poczucia humoru. Pani Krystyna Pawłowicz poszła do sądu, wygrała z Jerzym Owsiakiem proces o znieważenie, proces o naruszenie dóbr. Zresztą podobnie było też z tą postacią, której nazwiska i pseudonimu nie wymienię. Jerzy Owsiak przegrał proces o zniesławienie, znieważenie, o naruszenie dóbr osobistych i to jest, proszę Państwa, ciągłe takie gnębienie tego człowieka przez tego rodzaju ludzi sfrustrowanych, którym sam Jurek Owsiak odpuszcza. A w momencie, gdy próbuje coś zrobić, to okazuje się, że prokuratury umarzają postępowania albo procesy wytaczane przez Jerzego Owsiaka są umarzane, tak jak się stało też w przypadku trzeciej hejterki. No to jest też postać wyjątkowo, no nie chcę używać dosadnych słów, bo jednak mówimy o kobiecie, ale chodzi o panią Barbarę Pielę, panią, która zasłynęła z ohydnych inscenizacji tych takich karykatur plastelinowych napakowanych faszyzmem, antysemityzmem. Ta pani też jest Ta pani też stanęła przed sądem, była zgłaszana do prokuratury. Również wszystkie postępowania zostały prokuratorskie umorzone, a w sądzie teraz dwa procesy wytoczone przez pana Jerzego Owsiaka, który już, przepraszam, Jurka Owsiaka, który już po prostu w pewnym momencie nie wytrzymał. Również został umorzony, pomimo tego, że reprezentował pana Jerzego, przepraszam cię, Jurku, no ciągle ten szacunek mi wchodzi do głowy. Reprezentował Jurka sam mecenas Dubois. Także, proszę Państwa, no po jednej stronie mamy wielkiego człowieka, wielkie dzieło Polaków radosnych, uśmiechniętych, którzy z pełną świadomością rzucają pieniądze do puszki, aby kontynuować wielkie dzieło Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. A po drugiej stronie mamy właśnie takich ludzi i dodatkowo jeszcze całą serię idiotycznych pytań, które gnębią Fundację WOŚP i Jerzego Owsiaka, tak jak ci ludzie fantastycznie nie mieli się czym zajmować. Kierowane są te pytania do sądów administracyjnych. O ile mi wiadomo, w tej chwili jest ponad 17 wyroków, Państwo sobie wyobrażacie, no to ci ludzie biedni praktycznie nic tam w tej fundacji nie robią, tylko odpowiadają na te wszystkie kretyńskie pytania, a to ile zostało przeznaczonych pieniędzy na firmę Tabasco, Boskata czy Mrówka Cała, a to dlaczego nie są rozliczenia, dlaczego rozliczenia, które są publikowane na portalu zbiórki gov.pl, są z takim poślizgiem, że mamy nierozliczone finały Fundacji WOŚP z 2017, 2018, 2019 roku. Dlaczego te kwoty nie bardzo do siebie pasują? No takie właśnie, cytując klasyka, z dupy pytania, które zawracają głowę, a przede wszystkim niszczą to wielkie, wielkie dzieło. Sądy się muszą tym zajmować. Wydano już 17 wyroków. We wszystkich stwierdzono, że Fundacja WOŚP nie udzieliła odpowiedzi, chociaż miała taki obowiązek. Dobrze, proszę Państwa, ma taki obowiązek, ale to przecież nie znaczy, że fundacja rzuci dostarczanie łóżek i foteli do szpitali, gdzie na to czekają dzieci, gdzie na to czekają chorzy. Nie rzuci przyklejania serduszek na sprzętach w szpitalu, bo przecież wiemy, że w szpitalach jest wszędzie pełno serduszek. Ludzie się złośliwi, hejterzy też się śmiali, że niedługo w toaletach będą naklejane serduszka. Ja chciałbym tylko powiedzieć, sprawdźcie sobie w internecie, jest toaleta imienia Fundacji WOŚP, możecie się z tego śmiać, ale to autentycznie ludziom pomaga, zupełnie inny nastrój wprowadza, gdy są w szpitalu, mają ładną, czystą, estetyczną toaletę z mozaiką i wizerunkiem Jerzego Owsiaka i serduszkami Fundacji WOŚP. Chyba zupełnie inaczej się leczy w takich warunkach, niż mielibyśmy być w jakiejś obskurnej toalecie, przepraszam, szalecie publicznym z jakiegoś dworca z PRL-u. I toczy się to, proszę Państwa, właśnie w taki sposób, że po jednej stronie fantastyczni ludzie, jedna wielka rodzina, ponadpartyjna, ponadpolityczna, o czym już mówiłem, przykleja serduszka, dostarcza sprzęt, a jeden, drugi, trzeci, no przepraszam za wyrażenie, idiota, oszołom, wariat ze Złotoryi czy z innego miasteczka, czy jakaś inna Krystyna Pawłowicz, czy inna Barbara Piela, no właśnie co robią? Są sfrustrowani, niczego w życiu nie osiągnęli, daleko im do Jerzego Owsiaka, no butów nie są im godni, nie są godne te postaci zawiązać samemu Jurkowi, dlatego się w taki sposób wyżywają i później sądy bez sensu są zatrudniane, bez sensu wydają te wyroki, których Fundacja WOŚP nie jest w stanie zrealizować, bo to oczywiście wymaga czasu. I proszę Państwa, teraz najgorsza rzecz. Przy niezrealizowanych wyrokach i to prawomocnych przez Naczelny Sąd Administracyjny wydanych, no niestety wiąże się to z karami finansowymi, jakie Fundacja WOŚP musi płacić. I już 3 takie kary zostały nałożone. Teraz jeszcze wiszą następne wyroki związane z wykonaniem poszczególnych postanowień sądów, Warszawskiego Sądu Administracyjnego, który zobowiązuje Fundację WOŚP do udzielenia odpowiedzi. I tym wszystkim, proszę Państwa, zajmuje się Fundacja WOŚP, zamiast się zajmować ratowaniem ludzkiego życia. Ja mam tylko jedno pytanie do tych wszystkich hejterów. Czy wyście się zastanowili chociaż przez chwilę, co robicie? Ile macie na swoim sumieniu śmierci dzieci, ile macie na swoim sumieniu ciężkich stanów, bo gdzieś nie dojechał inkubator, bo gdzieś nie dojechała leżanka na poczekalni w szpitalu, czy gdzieś nie dojechało najnowocześniejsze łóżko z pełnym osprzętem i serduszkiem WOŚP. Proszę Państwa, są pewne wskazówki, pewne czytelne znaki, które w sposób jednoznaczny mówią o tym, czego dokonał Jurek i czego dokonała Fundacja WOŚP przez te blisko 30 lat. Nie ma szpitala, gdzie nie znaleźlibyście serduszka. Serduszka są wszędzie, wszędzie są one przyklejane na wszystkich możliwych sprzętach, jakie się znajdują w szpitalach. I teraz sobie wyobraźcie, że trafiacie do szpitala, a tam nie ma serduszka, nie ma sprzętu, nie ma czym leczyć dzieci. Chociażby lekarze stawali na głowie, to nie są w stanie uratować waszych dzieci, waszych wnucząt, siostrzeńców, bratanków i tak dalej. To wszystko świadczy o jednym.
Takie typowe polskie piekiełko. Mamy fantastyczną organizację, mamy cudownego człowieka Jurka Owsiaka, więc polską mentalnością Janusze i Grażyny gnoją tego człowieka, niszczą. I oczywiście najczęściej są to prawdziwi katolicy, to jak Krystyna Pawłowicz, jak Barabara Piela, czy tacy udawani katolicy, jak ten najgłośniejszy hejter, któremu już sławy nie przysparzajmy. Dlatego ja mam jeden gorący apel do wszystkich hejterów, do wszystkich krytyków Jerzego Owsiaka. Dwa takie dość charakterystyczne przesłania dla was. Gdyby nawet przyjąć te wasze idiotyczne teorie spiskowe, że Jurek coś bierze dla siebie, niech bierze nawet pół, załóżmy, że bierze pół. To jesteście w stanie stanąć przed lustrem i powiedzieć sobie, że zrobiliście coś więcej dla tych dzieci? Czy wzięliście pół, a drugie pół oddaliście na sprzęt? Czy uratowaliście komuś życie? Czy założyliście jakąś fundację? Czego tak naprawdę i komu zazdrościcie? Może weźcie się sami za coś i pokażcie, że potraficie coś zrobić. No i jeszcze druga rzecz, drugie przesłanie do hejterów. No skoro to, co mówicie, jest taką prawdą, że rzeczywiście Jurek Owsiak robi jakieś rzeczy niewłaściwe, niepożądane, to dlaczego z tym nie idziecie do prokuratury, nie idziecie do sądów, nie wytoczycie jakichś spraw, jakichś postępowań, nie zgłosicie tego do pisowskiego CBA, tylko siedzicie za anonimowymi nikami w internecie i krytykujecie. No jeśli coś jest nie w porządku, to przecież prokuratura, Urząd Skarbowy i wszystkie inne instytucje dawno by się tym zajęły. Powiem wam, dlaczego tego nie robicie. No po prostu to, co mówicie, jest wyssane z palca, a to, co robi Jurek, jest w pełni transparentne. Taka ściąga jest tutaj dla was przygotowana, zapoznajcie się z tym, posprawdzajcie sobie w internecie. Wszystkie sprawozdania Fundacji WOŚP są jasne, czytelne. Wszystkie wyroki sądu, o których mówiłem, są również dostępne, nawet z uzasadnieniami w internecie. Zapoznajcie się najpierw z faktami, zapoznajcie się z wiedzą na temat Fundacji WOŚP i samego Jerzego Owsiaka. Dopiero później zachowujcie się jak Piela, jak Pawłowicz czy jak oszołom ze Złotoryi. Wierzcie Jurkowi, wierzcie Fundacji WOŚP i na podstawie faktów ogólnie dostępnych, powszechnie dostępnych wyciągajcie jeden słuszny wniosek. Gramy do końca świata i o jeden dzień dłużej. Siema.